Panie doktorze, nie, nie ukrywam, że nie spałam całą noc, bo nie mogłam się doczekać konsultacji, ponieważ całe życie, od mnie od dwudziestu pięciu lat marzyłam o tym, aby mieć większe piersi. I mam nadzieję, że pan doktor mi w tym pomoże. Ale mam parę pytań.
Proszę bardzo, słucham.
Dobrze. Czy, czy operacja, bo wiadomo, że to jest inwazyjny zabieg, więc na pewno troszkę tam musi coś poboleć. Jak będą wyglądały moje piersi po zabiegu? To też jest, to jest drugie pytanie. Trzecie pytanie, jak długo dochodzi się do takiego, takiej sprawności fizycznej, takiej formy po, po zabiegu? Nie mam milion pytań, ale mam pytań, więc może od początku po kolei.
Po kolei.
Czyli tak, jest to inwazyjny, inwazyjny zabieg i trochę boli.
Jest, tak, jest to inwazyjny zabieg. Yy, tak jak każdy zabieg operacyjny. Yy, protezy piersiowe zazwyczaj u, najczęściej umieszczamy pod mięśniem piersiowym, więc żeby tam dotrzeć, trzeba naciąć odpowiednio, prawda, w fałdach, najczęściej w fałdach podpiersiowych nacinamy skórę klatki piersiowej, dostajemy się pod tkankę tłuszczową, pod gruczoł i pod mięsień piersiowy większy. Ten mięsień piersiowy większy trzeba od ściany klatki piersiowej odpreparować. To znaczy trzeba po prostu wykształcić tak zwaną lożę, prawda, w którą później wkładamy tą protezę. Yy, cały zabieg trwa około, powiedzmy, do półtorej godziny. Jest to zabieg operacyjny, a więc no, jak każdy zabieg może nieść ze sobą jakieś powikłania, prawda? My staramy się, operujemy tak, żeby tych powikłań się ustrzec. Ale jest to normalny zabieg operacyjny, do którego musimy podejść z pokorą i pacjent, pacjentka, prawda, musi zdawać sobie sprawę z tego, że obowiązuje pewien taki reżim postępowania pooperacyjnego i ściśle się do tego stosować.
Co to znaczy reżim, panie doktorze?
Wszystkie zalecenia, które po zabiegu yy, nakładamy na pacjentce, muszą być spełnione.
I ja słyszałam, czy słyszałam, czytałam, że po operacji należy nosić taki specjalny biustonosz. Dlaczego?
Jest to biustonosz, który fiksuje tą protezę w, w ściśle pożądanym przez nas, prawda, położeniu, umiejscowieniu, yy, ukierunkowaniu tej protezy.
Mhm.
W przypadku, kiedy mamy do czynienia z protezami anatomicznymi, ważne jest również, prawda, ułożenie tej protezy w, se- w sensie, prawda, kierunku.
Mhm.
Jest biegun górny protezy, biegun dolny i te bieguny odpowiednio muszą, prawda, być w pożądanym miejscu.
Jakie badania y, powinnam wykonać? Na pewno jest cała, cały, cały szereg badań, prawda?
Ale te, tych badań trochę jest do wykonania przed zabiegiem.
Tak, no przede wszystkim, yy, przede wszystkim pytanie, czy pani jest osobą zdrową, prawda?
Myślę, że tak.
No, zalecamy, yy, znaczy zlecamy wszystkie podstawowe badania krwi, no i przede wszystkim badanie U S G piersi.
Mhm.
Generalnie wiadomo, że kobieta powinna, powiedzmy, po czterdziestym roku życia badać się co roku, prawda? Na zmianę zazwyczaj powinno się wykonywać U S G z mammografią. Natomiast do zabiegu operacyjnego pacjentka musi mieć wykonane przynajmniej U S G piersi i to U S G piersi musi być prawidłowe. W przypadku jakichś tam zmian podejrzanych, które by ewentualnie wyszły w tym badaniu, one wszystkie muszą być zweryfikowane.
Mhm. Mam, mam takie bardzo głupie pytanie, mogę się zapytać?
Nie ma głupich pytań.
Nie ma głupich pytań?
Nie ma głupich pytań.
Czy to prawda, że y, y, piersi w samolocie wybuchają?
Nie.
<laughs> Nie?
Nieprawda, aczkolwiek przy głębszym nurkowaniu, prawda, tam uwalniają się, ale to jest nurkowanie rzędu tam kilkudziesięciu metrów w głąb.
Aha. Mnie to nie grozi. Nie, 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 nie.
No, to tam uwalniają się pęcherzyki powietrza i mogą tam troszkę tam, prawda, dawać objawy, objawy takiego bulgotania.
Mhm.
W każdym razie w samolocie na sto procent protezy nie wybuchają.
Czyli to jest mit, panie doktorze.
Mit.
To tylko w filmach tak się zdarza.
Tak jest w filmach.
Ym, o co się mogę jeszcze zapytać? Ym, ym, taka rekonwalescencja po, po zabiegu. Jak długo należy być w domu?
No to jest takie dosyć tak szerokie pojęcie, dlatego że no, generalnie bezpośrednio w pierwszym tygodniu po zabiegu przynajmniej, prawda, gdzie ten nawet ból jest najsilniejszy, bo ten ból to, to jest tak około dwóch, trzech dni, a później naprawdę on zaczyna puszczać. Do tego stopnia, że nawet po piątej, szóstej dobie praktycznie już pacjenci, pacjentki nie odczuwają bólu. Natomiast no, jest na pewno dosyć duże ograniczenie ruchom, ruchomości kończyn górnych, prawda? Jest zakaz dźwigania, podnoszenia właściwie przedmiotów powyżej kilograma przez okres powiedzmy tych dwóch, trzech tygodni. W pierwszym tygodniu zazwyczaj to ramię powinno być cały czas przy klatce piersiowej, a pacjentka pracuje tylko przed ramieniem, prawda?
Czyli tak, jak robot.
Właśnie. W drugim tygodniu <clears throat> powoli już uzyskujemy ten zakres ruchu większy.
Rozumiem.
Powiedzmy, że ramię unosimy do wysokości barku, a z końcem miesiąca już uzyskujemy pełny zakres ruchu. Natomiast, przepraszam, generalnie yy, potrzeba kilku miesięcy na to, żeby ta proteza, prawda, wokół niej wytworzyła się ta torebka łącznotkankowa, która ona będzie trzymać tą protezę w konkretnym miejscu i w konkretnym, prawda, kierunku, miejscowieniu, rotacji odpowiedniej.
Mhm.
Tak żeby on tam, tak żeby tam nie było żadnego przesunięcia ani żadnego zrotowania tej protezy.
Ja nigdy nie myślałam e, o rozmiarze Mam, za rok będę mieć pięćdziesiąt lat, więc też nie chciałabym wyglądać komicznie, więc ja bym poprosiła pana doktora, ale pan doktor y, za mnie podjął decyzję.
Proszę Panią, zazwyczaj no, piękno polega na proporcji, więc piersi powinny być proporcjonalne do, do sylwetki, prawda, do, do figury yy, pacjentki. Więc yy, zaraz będzie, przejdziemy do, do wybierania protez.
Nie mogę się doczekać.
Będziemy odpowiednio pobierać wymiary wszystkie, prawda, żebyśmy sobie tutaj bardzo dokładnie pobrali te prote- wybrali te protezy.
Cudownie, czyli pół, za pół roku już będziemy mieć lato, więc będę mogła mieć w końcu bluzki z dekoltem i sukienki z dekoltem.
Dokładnie, dokładnie.
Wspaniale. To zaczynamy.
To zaczynamy.